Witam Was na kanale Sims Week, ja jestem Pandorama. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny C C build. Jest to C C build z pokoju niemowlaczków z ostatniej części. Mieliśmy pokój bez modów, pokazałam Wam w Tips and Tricks, jak wgrać moda na dziecko bez kołyski i w jaki sposób jest on używany. I teraz możemy skorzystać właśnie z kołysek stworzonych z modów. Tutaj użyłam najbardziej takiej prostej kołyski jak dla mnie, bardzo fajnej, bardzo wygodnej. Plusem tych kołysek z modów jest to, że możemy nawet trójkę dzieci w nich zmieścić, a jeżeli nie chcemy, to możemy po prostu skorzystać z niej tak, że możemy nawrzucać tam trochę rzeczy. Starałam się zachować neutralną kolorystykę, tak jak w poprzednim, tam był niebieski i szarość i tutaj też jest niebieski, szarość, trochę zieleni jasnej. Wszystko jest ogólnie w bardzo jasnych barwach, w szczególności, że bardzo ostatnio mi się podobają jasne barwy. Wszystkie, które sprawiają, że jest tak słonecznie i właśnie jasno w tych pomieszczeniach, w szczególności, że to jest pokoik dla niemowlaczków, one powinny mieć tam swoją dozę światła na dzień i myślę, że to jest fajne w tym, że te pokoiki są jasne. Plus ja też mówiłam wam, że nie lubię pstrokacizny, nie lubię jakoś tak strasznie żywych kolorów, raczej wolę je zostawiać ze stonowanymi. I jak zwykle zrobiłam, co mi w duszy grało, co mi się bardzo podobało. Uważam, że ten pokój jest bardzo przytulny w ostatecznym rozrachunku, rzecz jasna, że wyszedł tak przyjemnie, przytulnie, idealny nie tylko dla maluszka, ale też dla zmęczonej mamy, która chciałaby sobie usiąść, posiedzieć, pooglądać swoje dziecko. Sama pewnie zrobiłabym bardzo podobny, tylko bardziej wtedy uważałabym na płeć dziecka, a w tej chwili wolałam zrobić właśnie taki unisex, żeby pokazać wam też zasadę, jakiś styl, w którym fajnie to może wyglądać, w którym mi się podoba, jak wyglądają właśnie pokoiki. Jasne, delikatne, słodkie takie, ale bez przesady też. Nadal takie cieszące oko i nie denerwujące. Ostatnio właśnie zauważyłam, że takie pokoiki w odcieniach szarości są bardzo przyjemne dla oka, bo wiadomo, że pstrokacizna trochę denerwuje, już w szczególności użycie wielu kolorów, bardzo intensywnych, może naprawdę drażnić oko i drażnić osobę, która siedzi w pomieszczeniu danym. A to jest maluszek, on potrzebuje spokoju, pokój ma się mu kojarzyć ze snem konkretnie, z tą porą wypoczynku. Z czasem wiadomo, że to wszystko się też będzie zmieniać i właśnie tutaj jest pytanie kolejny raz, bo mało osób odpowiedziało na to, czy chcecie, żebym zrobiła wszystkie grupy wiekowe, tak jakby w tych pokoikach i bez modów, i z modami. Że no na toddlerka, na małe dziecko, na nastolatka. No tak na te wszystkie grupy wiekowe poniżej młodego dorosłego, takie, które będą z nami mieszkać i stworzyć takie jakby pokoje rosnące razem z dziećmi. To dajcie mi znać w komentarzach. Myślę, że to by było fajne takie wyzwanie troszeczkę też dla mnie, żeby trzymać się tego. Plus ja lubię ogólnie robić coś, co przyda się na więcej niż jedną grupę wiekową, jakby nie było. Bo w tym wymiarze jest akurat taki mały i duży w jednym. I myślę, że spokojnie wszystkie grupy wiekowe udałoby mi się tam zmieścić bez większych problemów. A zresztą zobaczymy, jeżeli się zaciekawiliście i chcecie taki odcinek, to piszcie w komentarzach. Rzecz jasna, jeden będzie bez modów, jeden będzie z modami i będziecie sobie mogli porównać. Dla osób, które nie lubią modów albo nie chcą ich pobierać, będzie idealne właśnie przejście przez te pokoiki bez modów. A osoby, które lubią oglądać C C buildy i ściągają wszystkie mody, albo chociaż część, myślę, że będą zadowolone z odcinka z modami. Ten odcinek będzie troszeczkę dłuższy, bo troszeczkę dłużej też dłubałam się nad nim. Jeżeli chodzi o grę, to ja zazwyczaj mniej więcej wiem, co chcę osiągnąć i wiem, jakimi rzeczami, więc staram się przeglądać, zbytnio się tam nie rozchodzić i nie rozwodzić nad niektórymi rzeczami, po prostu wykorzystać to, co wiem, znam, umiem i to wstawiam. A z modami jest różnie, bo jest dużo możliwości, więc tu się zdecydowałam właśnie na takie pastelkowe rzeczy troszeczkę. Jest i do posiedzenia miejsce, jest szafa, jest kołyska rzecz jasna i jest też półka na książki. Wszystko zachowane w takich spokojnych barwach i w takim fajnym, w miarę podobnym do poprzedniego ułożeniu. Ostatnio mówiłam też o tej nowej serii, także zasady nowej serii są wypisane na grupie. Ja będę je tam podbijać trochę czasem do góry, żebyście mogli sobie zobaczyć. Pierwsze zgłoszenia tak jakby są właśnie stamtąd, ponieważ musiałam gdzieś wam rozpisać zasady. Tam macie właśnie na grupie zasady, co możecie wysyłać, w jaki sposób, co jest zabronione i na razie jest kilka zgłoszeń, także ja się bardzo cieszę, bo chciałabym tą serię pociągnąć, nie powiem, że nie. Zawsze to was troszeczkę zainteresuje, dla osób, które nie są na grupie. Jest to seria z remontami. A po więcej zasad zapraszam rzecz jasna na grupę. No i myślę, że w następnym tygodniu, najdalej za dwa tygodnie, zaczynam tą serię, bo było kilka zgłoszeń i myślę, że z czasem będzie ich więcej i mam na to nadzieję. Myślę, że fajnie będziemy się bawić w takiej właśnie serii, która was troszeczkę też wprowadza w to wszystko i pozwala na to, że będziecie mogli mieć domki, pokoje lub mieszkania stworzone przeze mnie. Ale to tak jak mówię, zapraszam na grupę, żebyście przeczytali i błagam was, przeczytajcie całość. No bo nie chcę, żeby też później ktoś był niezadowolony, że nie został przyjęty, a po prostu popełnił jakiś błąd i zrobił coś, co jest w rzeczach, nazwijmy to tak, zakazanych, tak? Ma to być dobra zabawa, więc jakieś tam musiałam też dla was zasady sklecić z tego, bo zdarza się po prostu, że robi się śmietnik, spam i nie ma sensu w taki sposób się bawić, no bo to zabiera w jakiś tam sposób.
Radość z tego wszystkiego też, tak? Sposób, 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 sposób. Się wysłowić nie umiem, ale to już wy wiecie, więc myślę, że większość osób, która i tak mnie słucha, to zwykle pomija to, że zdarza mi się coś tam palnąć. Każdemu zdarza się pomylić. Jeszcze nie do końca wiem, jak dokładnie będzie to seria, a konkretnie z jaką częstotliwością, ale myślę, że postaram się ją co najmniej raz na dwa tygodnie robić. Może się wyrobię raz na tydzień. Na pierwszy odcinek już chyba wybrałam jeden domek, bo muszę już zacząć przeszukiwać i patrzeć i zastanawiać się nad tym, żeby właśnie ten pierwszy odcinek był taki fajny, żebyście się razem ze mną mogli wczuć w to wszystko i żebyśmy mogli zacząć dobrze tą nową serię. Niedługo też wróci sto adopcji. Wy już zagłosowaliście na grupie a propos tego, czy domek ma być bez modów, czy z modami. Najwięcej osób chciało z modami, więc myślę, że zrobię taki domek trochę pół na pół. Co mi się będzie podobało, to po prostu będę tam wstawiać. Ale nadal jeszcze nie jestem przekonana do modów ubraniowych, więc raczej takich tam nie będzie, tylko meblowe, żeby było fajnie, estetycznie i przyjemnie mi się grało, tak? Bo szczerze powiem, że dawno nie grałam. I wyczuwam, że chyba czas najwyższy. No i zobaczymy, zobaczymy jak to wszystko będzie szło. Jest nas dziesięć tysięcy, już dziesięć tysięcy z kawałkiem. Bardzo się z tego cieszymy i jak widzieliście już, albo jeżeli nie widzieliście, to zapraszamy. Jest Q and A. Na ostatnim live'ie zrobiliśmy Q and A całkowite z waszymi pytaniami. Więc jeżeli ktoś czekał, to nareszcie udało nam się to w jakiś sposób rozmyśleć, bo mieliśmy problem z tym dość spory, ale jeżeli kogoś nurtowały jakieś pytania, to odpowiedzi są na tym właśnie zapisie z live'a. Mam nadzieję, że pokoik Wam się podoba, bo już powinniście mniej więcej widzieć prawie ostateczność. Miałam problemy troszeczkę z kolorami ścian, ale potem stwierdziłam, że każda będzie troszeczkę inna. Jedna będzie akcentowa ściana, lubię w ogóle motyw akcentowej ściany, więc bardzo często zresztą widać to, używam czegoś takiego, że jedna ściana jest tą taką kolorową albo taką z wzorkami, bo na wszystkich ścianach to jest troszeczkę za dużo, a jedna zawsze jest takim przyjemnym dodatkiem do całości. Wszystkie linki jak zwykle w przypiętym komentarzu. Link do galerii jest zawsze w opisie na samym końcu, także jeżeli kogoś interesuje, to właśnie zapraszam do linku, a jeżeli chcecie od razu to pobrać albo skomentować, czy polajkować, to po prostu macie mój Origin I D też w opisie i możecie tam zajść. Jest możliwość, że ten pokoik będzie wstawiony wieczorem do galerii, ale wtedy też zawsze dodaję do opisu, jak już go udostępnię.
No bo niestety wtorki są takie, że kończę zajęcia i pracę dopiero o dwudziestej pierwszej, drugiej, a wychodzę z samego rana i nie jestem w stanie wstawić Wam do galerii często tych rzeczy i myślę, że jutro też tak będzie, więc będzie wieczorkiem. Ale mody już będziecie mogli sobie spokojnie pobrać, więc dla osób, które pobierają mody i same próbują sobie, wypróbowują to wszystko, to bez problemu, to zawsze jest na czas równiutko, tylko właśnie z tą galerią czasem jest różnie. Ale i tak będzie udostępniony, więc jeżeli ktoś będzie chciał, to wieczorkiem spokojnie powinno być. Chyba że spróbuję to rano jakoś wrzucić, ale nie wiem, czy akurat tak wstanę, żeby zdążyć jeszcze to zrobić, no bo wiecie, to jednak chwilkę jest. A też nie chcę Wam wcześniej spoilować, żebyście od rana czekali, bo to jak tam jest z samego rana, jak ja będę wychodzić, to trochę potrwa, zanim odcinek wejdzie, tak? Ale może tak zrobię. Także wszystko się okaże w opisie, czy jest, czy nie. W czwartek będzie też ostatni odcinek tego mojego specjalnego mieszkanka, tego z moich marzeń obecnych. I dlatego właśnie zastanawiam się, czy od razu, jak wiosna się nam zacznie w następnym tygodniu, nie zacznie się też właśnie ta seria. Ale to się wszystko okaże. Też możecie pisać tu w komentarzach, czy Wam się taka seria podoba, czy ktoś będzie chciał też stąd tutaj, kto nie ma Facebooka, wziąć udział w takim przedsięwzięciu, jak to się mówi. Ale kończąc przynudzać, jeszcze na sam koniec pokażemy Wam fanarta, naszego pierwszego w życiu fanarta. Bardzo dziękujemy za niego. Lena narysowała naprawdę śliczną pandeczkę, taką w naszym klimacie. Bardzo jesteśmy zadowoleni z tego fanarta. Ciężko jest mi cokolwiek powiedzieć, bo to jest pierwszy mój fanart w życiu, tak samo pandy pierwszy fanart. Przyjemnie jest dostawać takie rzeczy i jeżeli chcecie, możecie na właśnie grupie udostępniać takie, jeżeli ktoś ma talent artystyczny. A my myślę, że będziemy pokazywać je w odcinkach, bo to takie przyjemne dla nas, żeby to dostać, a może dla Was będzie przynajmniej przyjemne to, że pokażemy Waszą twórczość. Także dziękuję bardzo Wam za oglądanie. Zapraszam Was na grupę, Instagramy, Facebooki, wszędzie gdzie się tylko da. No i jak zwykle do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa!